Witam. Jaki piękny szum taniej i czystej energii. Wiecie, że Niemcy potrafią kilka tysięcy wiatraków postawić rocznie. Kilka, to znaczy tak dobre dwa tysiące wiatraków rocznie. E, u nas nadal się wydaje trzy miliardy na propagandę e, rządową, to znaczy na telewizję rządową. E, za to by można wybudować, nie wiem, czy sobie ktoś to przeliczył, sześć tysięcy mieszkań i oddać je Polakom za darmo. sześć tysięcy mieszkań rocznie. To już trwa od kilku lat. Do tego wydajemy kilkaset milionów rocznie na e, pedofilii w sutannach, to znaczy na Kościół katolicki. Nie wiem, z jakiej okazji z moich podatków idą pieniądze na Kościół katolicki. I to pewnie wielu Polaków się nad tym zastanawia. E, to są kolejne setki milionów, które by można przeznaczyć na rozwój, na Polaków. Kolejne miliardy wydajemy na Ukrainę. Dlaczego my musimy być tak dymani, kuźwa, przeproszeniem za e, <laughs> przez rządzących e, i musimy za to płacić przeokrutne pieniądze? Na przykład to, to są Niemcy. W Niemczech już mamy najtańszą żywność w Europie. Najtańszą. Polska jest po prostu najdroższym krajem w Europie. W jakimkolwiek kraju chcecie sobie cokolwiek kupić, kupicie to dużo taniej. A jeżeli nie wierzycie, jeżeli ktoś wam jakieś ciemnotę wciska, że jest dużo, dużo inaczej, to niech kuźwa siądzie za sraną dupę, <laughs> weź, weźmie w kroki i sobie jedzie zobaczyć, jakie są ceny w całej Europie. Pozdrawiam takich pięknych widoków i nie bądź uj, subskrybuj.